Na program zapraszam Młyny Przedpełce, lokalny producent mąk oraz olejów tłoczonych na zimno, pochodzących z wyselekcjonowanych zbóż.
Dzień dobry, Anna Piotrowska. Zapraszam na najnowsze informacje w dzisiejszym wydaniu. Odwołanie prezesa Wisły Płock. Kto go zastąpi? 49. sesja Rady Powiatu Płockiego za nami. Poznaliśmy wyniki budżetu obywatelskiego Mazowsza. Spotkanie autorskie w Książnicy Płockiej. A na koniec niezwykła premiera serialu na wielkim ekranie. To już oficjalne. Tomasz Marzec odszedł z klubu. Po spadku Wisły Płock do pierwszej ligi nastąpiła zmiana na stanowisku prezesa. Zastąpi go Piotr Sadczuk.
Za nami posiedzenie Rady Nadzorczej Wisły Płock. Podczas spotkania, które miało miejsce w czwartek 29 czerwca o godzinie 18 odwołano prezesa Wisły Płock Tomasza Marca. To efekt spadku Wisły Płock do Fortuna pierwszej ligi. Fotel prezesa zajmie najpewniej Piotr Sawczuk, do niedawna prezes Górnika Łęczna. Tomasz Marzec wydał oświadczenie. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które obdarzyły mnie ogromnym wsparciem i zaufaniem, prezydentowi miasta Płocka Andrzejowi Nowakowskiemu, Radzie Nadzorczej, pracownikom, piłkarzom, trenerom, sponsorom i partnerom, przyjaciołom klubu oraz oczywiście wszystkim kibicom, którzy byli i są z Wisłą na dobre i na złe. Do dziś czuję ogromny smutek i złość, że klub pożegnał się z Ekstraklasą. Złość jest tym większa, że wykonany ogrom pracy nie przyniósł oczekiwanego efektu. Robiliśmy wszystko, by Wisła zakończyła rozgrywki przynajmniej w górnej części tabeli, na co wskazywały szczególnie pierwsze kolejki sezonu. Mimo degradacji do pierwszej ligi uważam, że podczas mojej dotychczasowej pracy Wisła w wielu aspektach zaliczyła znaczny progres. Popełniłem też błędy, mogłem na pewne rzeczy zareagować inaczej, podjąć inne decyzje. Niestety piłka bywa okrutna, bezlitosna, na dłuższą metę potknięć nie wybacza. Na przestrzeni ostatnich lat Wisła udowodniła, że jej miejsce jest w najwyższej klasie rozgrywkowej i jestem pewien, że niebawem wróci do elity, za co z całej siły trzymam kciuki i życzę powodzenia moim następcom, a klubowi samych pozytywnych emocji. Były już sternik nafciarzy żegna się z klubem po 12 latach. Prezesem był przez 3 ostatnie lata. Wcześniej pełnił stanowisko wiceprezesa, kierownika i pracownika działu marketingu.
Za nami kolejna sesja Rady Powiatu Płockiego. Podczas posiedzenia omówiono aktualne tematy związane z powiatem płockim, m.in. kwestie drogowe.
Za nami kolejna sesja Rady Powiatu. Podczas niej mówiono m.in. o realizowanych remontach drogowych, powołaniu Młodzieżowej Rady oraz CPK. Starosta przypomniał o niedawnym spotkaniu z mieszkańcami w sprawie budowy linii kolejowych i o obawach ludzi względem tej inwestycji.
My jako samorząd powiatowy, oczywiście też i Państwo jako radni doskonale pamiętamy, że zawsze apelowaliśmy o to, aby S10 przybliżyć jak najbardziej do Płocka, ponieważ te wykluczenie komunikacyjne jest to jeden z największych problemów naszego subregionu i cały czas jesteśmy za tym i o to będziemy walczyć. Natomiast bardzo jest ważne to, aby te proponowane rozwiązania nie niszczyły tego, co do tej pory udało się zbudować w powiecie płockim, dlatego będąc w kontakcie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych będziemy apelować i zachęcać do jak najszerszych konsultacji z mieszkańcami.
Powiat prowadzi rozmowy w tym temacie.
Generalna Dyrekcja albo jeszcze w tym roku, albo w przyszłym roku będzie chciała przeprowadzić pierwsze spotkania konsultacyjne. Będziemy do tego dążyć, aby te spotkania odbyły się w każdej z gmin, przez którą ma przechodzić którykolwiek z tych wariantów.
Jednym z ważniejszych tematów sesji był ten dotyczący emisji obligacji na spłatę wcześniejszych zobowiązań. Radni byli jednomyślni, wszyscy byli za emisją obligacji.
To była rekordowa odsłona budżetu obywatelskiego Mazowsza. Mieszkańcy Mazowsza zdecydowali o realizacji ponad 80 inicjatyw. Część z nich będzie miała miejsce w subregionie płockim.
Za nami rekordowa edycja budżetu obywatelskiego Mazowsza, świadczył o tym liczby 475 zgłoszonych projektów, w tym aż 335 pozytywnych i ponad 103 tysiące oddanych głosów. Decyzją mieszkańców zostaną zrealizowane 82 przedsięwzięcia, w tym 9 na terenie podregionu płockiego.
Czwarte podejście, czwarta edycja budżetu obywatelskiego i mogę ogłosić, że jest to nasz sukces. Założyliśmy sobie razem z moimi pracownikami, razem z moimi koleżankami i kolegami, że uzyskamy wynik 100 tysięcy. Pobiliśmy ten rekord, więc jestem przeszczęśliwa z tego względu. 82 projekty będą realizowane już w 2024 roku.
W czwartej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza mieszkańcy zagłosowali ponad 103 tysiące razy. Najaktywniejsze po raz kolejny były kobiety, które oddały ponad 61% wszystkich głosów. Projekty z puli podregionalnej otrzymały 62 435 głosów, a z puli ogólnowojewódzkiej 41 230 głosów. Zwycięzcą w puli ogólnowojewódzkiej został m.in. projekt Wieś dawniej z wizytą w skansenie. Co to za przedsięwzięcie?
Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że to właśnie ten projekt zyskał ponad 3400 głosów. Będzie realizowany, a będzie realizowany w skansenie w Sierpcu. Jest dedykowany dla Mazowszan i projekt przewiduje dla 800 osób wycieczki cykliczne, jednodniowe, które odbędą się po 50 osób i zarówno ci najmłodsi, jak i ci starsi mieszkańcy będą mogli sobie przybliżyć, jak to wyglądała kiedyś, przypomnieć, szczególnie ci starsi, jak wyglądała kiedyś dawniej wieś.
Listę zwycięskich projektów znajdziemy na stronie bom.mazovia.pl.
Książnica Płocka zaprosiła płocczan na promocję książki Wzgórze Pomocy. Podczas wydarzenia miało miejsce także spotkanie z jej autorką, Ewą Magierską.
Wzgórze Pomocy opisuje płockie akcje humanitarne na rzecz ludności ukraińskiej skierowane zarówno do uchodźców, którzy pojawili się w Płocku po 24 lutego 2022 roku, jak i tej, które dotarły w głąb walczącej Ukrainy. Książka jest dokumentem pisanym na gorąco, bo wciąż wojna trwa. A o czym dokładnie jest to publikacja? Odpowiedzi padły podczas spotkania autorskiego, które odbyło się w Książnicy Płockiej.
Moja książka opowiada o pomocy udzielanej przez płocczan uchodźcom z Ukrainy podczas pierwszego roku wojny.
Wojna wciąż trwa i choć wciąż mówimy o jej dramatach, to sytuacja zaczęła nam już powszednieć i jak przekonuje autorka książki, nie możemy dopuścić do tego, by wojna stała się codziennością.
Przy okazji tego zła, które działo się za naszą wschodnią granicą, tutaj działo się bardzo dużo dobra. Ludzie pokazali, że potrafią dostrzegać drugiego człowieka, potrzebującego człowieka i to było piękne w tym wszystkim.
Ewa Magierska jest płocczanką, lekarzem rodzinnym, specjalistką pediatrii i medycyny paliatywnej, pasjonatką rozmów z ludźmi, pomysłodawczynią akcji Gramy dla Hospicjum, która zaowocowała dziesięcioletnią współpracą ogólnokształcącej szkoły muzycznej z Miejskim Hospicjum w Płocku.
Grupa filmowa z Płocka tworzy serial. Za nami premiera kolejnego odcinka Wodnika. Ta odbyła się na wielkim ekranie.
Grupa Zardano Projekt kontynuuje produkcję Wodnika, serialu przygodowego, który dzieje się w Płocku i okolicach. Premiera najnowszego drugiego odcinka odbyła się na wielkim ekranie nowego kina Przedwiośnie.
Serial Wodnik to jest sensacja dziejąca się w naszym mieście i okolicach i według mnie bardzo wciągająca widza. Sama konstrukcja filmu pozwala na odkrywanie coraz bardziej takich nowych zagadek, tajemnic, a historia powstania jest bardzo prozaiczna. Zebrała się grupa ludzi pod przewodnictwem Adama Lewandowskiego. Każdy wrzucił do worka kilka swoich pomysłów. Zadania zostały rozdane. Ktoś tam robił zdjęcia, ktoś robił scenografię, ktoś jakieś tam efekty specjalne. W sumie zebrała się dosyć liczna liczba aktorów i wyszło całe dzieło.
Serial Wodnik opowiada o zagadkach kryminalnych, które dzieją się na terenie naszego miasta.
Pierwszy odcinek nawiązywał do zaginionej dziewczynki, a drugi odcinek nawiązuje właśnie do włamań do polskich mieszkań. I tutaj właśnie bohaterowie tego odcinka starają się rozszyfrować i złapać grupę przestępców, którzy okradają właśnie płockie mieszkania. Serial Wodnik ogólnie też opowiada właśnie o naszym mieście, bo najważniejsza właśnie jest promocja Płocka. Geneza jego, wiadomo, w tej całym autorem zamieszania jest Adam Lewandowski, który tutaj stworzył ten serial, nas tutaj stworzył, scalił. No i co, działamy, kręcimy i będziemy dalej to robić.
Fabuła pierwszego odcinka krążyła wokół tajemnicy zaginięcia dziewczynki. Intrygą podszyta jest także historia drugiego wodnika.
W drugim odcinku wcielam się w postać Eryka Grafa Zielińskiego, biznesmena oraz właściciela nocnego klubu o nazwie Kaskada. No i moja postać nie jest do końca wyjaśniona, jest taka wręcz tajemnicza, ponieważ nie wiadomo, po której stronie on się jakby trzyma, wypowiada, tak? Niby po stronie zła, ale też troszeczkę po stronie dobra. Mam nadzieję, że przy odcinkach moja postać się jeszcze bardziej rozwinie, bo jest co pokazać i będziemy działać.
Grupa pracuje już nad trzecim wodnikiem, który, jak zdradził reżyser, będzie kręcony m.in. w podpłockiej Soczewce. Ekipa filmowa z Płocka poza tym projektem realizuje serial Arado. Tę również można oglądać na profilu YouTube'owym grupy.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny już w poniedziałek. Do zobaczenia.